Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jak to mawiają, nieszczęścia chodzą parami. Nie dość, że skok ten finałowy nie powiódł się tak, jakbyś sobie wymarzył, to jeszcze miałeś wycieczkę. Dokąd?
Do kontroli antydopingowej.
No naprawdę pechowo się to złożyło. Od końca zacznijmy. Ten skok finałowy. Wina Olka, wina warunków, czy taka mieszanka wszystkiego?
Myślę, że mieszanka wszystkiego. Jeszcze do końca nie analizowałem tego skoku, po prostu na szybko, po takim moim odczuciu, tak po prostu, że na progu czułem w miarę podobnie do poprzedniego, to przejście do fazy lotu również, tylko później za bólą po prostu nie czułem poparcia żadnego pod nartami i to był pierwszy skok, gdzie takie coś tutaj poczułem i tak, teraz muszę po prostu dzisiaj odpocząć, przeanalizować, bo chcę zobaczyć ten skok i skakać na dłużej.
Pierwsza seria to chyba najlepszy skok podczas całego pobytu na tej normalnej skoczni, co?
Tak, jak najbardziej. To był najlepszy skok tutaj właśnie i taki miał być drugi.
Czy to jest skok, który dał dużo pewności tobie? Bo ja będę z tobą szczery, tak sobie myślałem przed zawodami, mówię, nie no, Olek to duża skocznia, tutaj inni będą harpaganami, którzy będą szarpać, a tutaj proszę bardzo, po pierwszej serii Aleksander Zniszczoł najlepszym z Polaków, no i blisko czołowej dziesiątki.
No tak, no gdzie się dobrze skacze, to i są dobre miejsca i tak też powinno być w drugiej serii.
Czy ta duża skocznia, ona jest tym, na co czekasz od początku zimy, bo byłeś tutaj latem, dobrze radziłeś sobie też zimą rok temu. Skocznia normalna była przystawką?
Jak dla mnie tak, jak najbardziej. No to czekam na tą dużą, mam nadzieję, że warunki dopiszą i wszystko potoczy się jak należy.
Ty bardzo dużą wagę przykładasz do przygotowania mentalnego do skoków i patrząc na nowego mistrza świata, to jest historia niesamowita, bo jest mistrzem olimpijskim, jest mistrzem świata w lotach, jest mistrzem świata w narciarstwie klasycznym teraz Marius Lindvik. No gość ewidentnie wytrzymuje te najważniejsze momenty.
No tak, jak najbardziej, a szczególnie no, skoro zrobił to u siebie, to po pierwsze, a po drugie że tak powiem, w Pucharze Świata nie osiągał rewelacyjnych wyników. Czy nie rewelacyjnych, że nie powiem rewelacyjnych, ale nie stawał tam raz za razem na podium, tylko zdarzały się mu i różne konkursy, więc myślę, że nie był jakimś brany pod uwagę jako faworytem na medal Mistrzostw Świata, a to szczególnie złoty, więc no super.
Jutro dzień przerwy, a twój plan na ten dzień to?
Się okaże.